W Kłobucku odbyła się kolejna edycja Reggae jak Malina. Dochód z tego charytatywnego koncertu w całości zostanie przekazany na leczenie chorej na siatkówczaka Zosi Wardaszko.
Dziękujemy, bo tylko takie słowa w tym momencie <laughs> mogę powiedzieć. Naprawdę serdecznie dziękujemy.
Na początek zagrało Faraway, a po nich na scenie pojawił się zespół The Bartenders, w którym wokalistą jest znany nam doskonale Kuba Kaczmarek.
Prawie, wiesz, rok przygotowań, e, zakończył się fajną imprezą, więc e, myślę, że jeszcze nie widziałem, ile tam się udało kasy zebrać, ale myślę, że jest przyzwoity wynik, więc, e, więc no cóż, no, po prostu wiesz, no, frekwencja, publiczność niesamowita, więc jakby fantastycznie. To jest najlepsza publiczność na świecie. Każdemu po prostu artyście życzę, żeby kurczę miał taką publiczność u siebie w domu, nie? Naprawdę. Kłobuck jest fajnym miejscem, przyjemnym, cichym, małym miasteczkiem, które się potrafi, jak się okazuje, mega zmobilizować. Po prostu wyjść z domu w ten grudniowy, wiesz, wieczór, gdzie za chwilę są święta, trzeba kupić prezenty, urządzić Wigilię, a mimo wszystko wrzucają, kurczę, kupę kasy do tych skrzynek. W ogóle ludzie, jesteście chyba niesamowici, nie?
Niesamowita była także atmosfera w Miejskim Ośrodku Kultury. Świetnie przyjęta przez publiczność została Daria Zawiałow. Wokalistka jest mocno związana z Kłobuckiem, w jej zespole na jednej z gitar gra jej mąż Tomasz Kaczmarek z całej Góry Barwinków. Na drugim wiośle gra Piotr Rubens-Rubik, który pochodzi z Kłobucka, a na co dzień występuje w zespole Lemon. Dla samej artystki mijający rok jest niezwykle ważny. Daria wygrała tegoroczne debiuty w Opolu.
Rok był bardzo przełomowy i pod względem prywatnym, i pod względem zawodowym zdecydowanie. Natomiast no, liczę na to, że ten dwa tysiące siedemnasty mu absolutnie dorówna. Moja droga dopiero się zaczyna, debiut dopiero przede mną, płyta wychodzi w marcu. Ku mojemu zdziwieniu naprawdę wszyscy się tak bawili. Baliśmy się, że wśród tych rytmicznych, dynamicznych i chilloutowych takich klimatów reggae i ska gdzieś zamuli, na, <laughs> zamuli publiczność ta nasza, ta nasza muzyka ukołysze do snu, ale tak się nie stało. Było mocno, było rockowo, więc mam nadzieję, że, że się spodobało. No, naprawdę to było fajne, jak jeszcze na, na malinowego chruśniaka na końcu wszyscy wstali, to było naprawdę cudowne.
Organizatorzy koncertu, którymi co roku są członkowie całej Góry Barwinków, za dotychczasową działalność charytatywną otrzymali z rąk burmistrza Jerzego Zakrzewskiego statuetkę Serce na dłoni.
Potrzebę nagrodzenia zespołu za ich zasługi sygnalizował już w oficjalnym piśmie do Urzędu Gminy w Kłobucku, a także na swoim Facebooku Robert Jasiak, inicjator akcji Wspieraj Kulturę Książki na wagę złota.
Myślę, że warto promować takich ludzi i pokazać, pokazać im, że doceniają to również nie tylko obecni tutaj mieszkańcy, ale w ogóle władze gminy, że ktoś chce coś zorganizować dla innych, tak? I warto takich ludzi promować, warto takich ludzi wspierać, warto im po- pokazywać, że nie zapomina się o nich. A siła tkwi, tkwi w tym, że potrafimy się może różnić, ale potrafimy się razem też fajnie organizować dla wyższego celu, którym jest pomoc innym osobom.
W trakcie wydarzenia tradycyjnie odbyły się licytacje, podczas których zakupiono między innymi koszulkę Kuby Błaszczykowskiego za, uwaga, siedem i pół tysiąca złotych. Zespół już wkrótce poda, jaką dokładnie sumę udało się zebrać na leczenie Zosi. Warto pamiętać, że koncert jak zwykle zagrano ku pamięci Przemka Kuriego Maliny. Kim był Kuri?
Przemek Kuri Malina był chłopakiem z Kłobucka, który więc człowiekiem, który się trochę tułał po świecie, a potem wrócił tutaj do Kłobucka z tej e, tułaczki takiej światowej, też, bo mieszkał w Hiszpanii, w Irlandii. Założył rodzinę, e, ma wspaniałą córkę Zoję, kurczę, nagle choroba, dwa lata i po prostu się to skończyło. No straszna, straszna tragedia, coś co, co, co nas po prostu bardzo mocno ubodło, a to był po prostu nasz przyjaciel, człowiek, który nam bardzo mocno pomagał również. Ten koncert się wziął z pomagania, tak? No, pomagaliśmy Kuriemu, staraliśmy się mu pomóc. No, Kuriego już nie ma z nami, ale jakby idea, wiesz, pomagania została. To musi być koncert charytatywny i, i zawsze będzie.
Cała Góra Barwinków podczas koncertu jak zwykle dała z siebie wszystko. Kłobuccy fani mogli usłyszeć kilka nowych utworów grupy. Na zakończenie swój ostatni koncert w tym roku zagrał Messiah, którego występ był pięknym zwieńczeniem trzeciej edycji Reggae jak Malina. Dobre humory towarzyszyły wszystkim uczestnikom sobotniego wydarzenia.
Tradycyjnie jest to świetna impreza. Zachęcałem wszystkich do tego, żeby w niej uczestniczyli. Myślę, że nie myliłem się. Warto po prostu ten grudniowy wieczór spędzić w sali Kłobuckiego M D K U. Zapraszamy serdecznie na następną edycję już dzisiaj i bardzo cieszymy się i gratulujemy i dziękujemy wszystkim tym, którzy uczestniczyli w dzisiejszej edycji.
Proszę bardzo, no tutaj już wywiad.
Co to było?